Do ogłoszonej rekrutacji. Proszę nam to wybaczyć, bo jest to konsekwencja ciągłej zmiany przepisów. Naprawdę trudno jest czasem w tych regulacjach się, brzydko mówiąc, czy trywialnie połapać. Panie dyrektorki przedszkoli mają na względzie, że powinny tę rekrutację poprowadzić w miarę wcześnie, tak żeby zdążyły sobie organizacje przedszkoli zaplanować odpowiednio, przedyskutować także właśnie z nami w gminie. Ta organizacja będzie podlegała zatwierdzeniu, ale pamiętajmy, że dotyczy to roku szkolnego dwa tysiące piętnasty szesnasty. Ten tryb rekrutacji, a więc na zasadach uchwalonych przez Radę, jest prowadzony po raz pierwszy. Te zasady nie odbiegają w sposób znaczący od zasad ubiegłorocznych. W dyskusji z panią naczelnik poleciłam, żeby nie przyjmować za zasadę punktację dłuższego przebywania dzieci w przedszkolu. Z tego względu, że po pierwsze mamy odpowiednią ilość miejsc w przedszkolach, po drugie godziny otwarcia przedszkoli są też, długość otwarcia przedszkola i każdego jest określona w statucie, więc zostawmy to jak gdyby na boku. W moim rozumieniu chciałam, żeby nie było w zasadach takiego powodu, dla którego moglibyśmy mieć sytuację, że jedno dziecko posyłane do przedszkola miałoby poprzez długość, punktowanie długości godzin przebywania więcej punktów i większą szansę przyjęcia do przedszkola, aniżeli rodzeństwo, które byłoby krócej, a nie dziesięć.